Cześć widzowie, dzisiaj ja polecę do kosmosu. Jestem wszystko przygotowany, nie będzie tam kosmosów, a nasza misja jest polecieć do kosmosu, zobaczyć, jakie są ładne gwiazdy i zawracać znowu na Ziemię. To jesteście gotowi? Kliknijcie lajka i suba. To zaczynamy za raz, dwa, trzy. Przepraszam widzowie, ale mi się zepsuła rakieta. Ale teraz startujemy za raz, dwa, trzy. Start! Uwaga, lecimy do kosmosu. Uwaga! Lecimy do kosmosu. Wow, ściemnia się! Uwaga! O kurde! Lecimy w prawo, teraz w lewo. Okej, o kurde! Ściemnia się! Widzicie to? Widzicie? Widzicie to? Patrzcie! Jesteśmy w kosmosu! Dobra, hamuję silniki. Wyłączam silniki! Dobra, jest. Wyłączyłem silniki. Hamujemy. O, co? O! Za szybko, ja mam lęk wysokości, ja to wszystko widzę. Zahamujmy. O! Przepraszam widzowie, ale ludzik mi wypadł. Ale to ja jestem tym ludzikiem. I mam kamery chociaż, który jako drona. I mogę latać sobie. Jak widzicie. Dobra. No, włączamy. Chyba musimy spadać jednak. Jednak nie włączamy. Spadamy stąd. Bo to jest chore. Gdzie my jesteśmy. Dobra, ja już tutaj klikam follow. Dobra. I spadamy. Za raz, dwa, trzy. Uwaga, lecimy w dół, lecimy w dół, dobra. Lecimy w dół. Dajcie mi czas. A ja będę leciał w dół. Dobra, widzowie. Już jestem. I ten. O kurde. Dobra, naciskam. Bo spadamy już. Jestem już blisko. Bardzo blisko. I patrzmy teraz.
Okej, na razie jest dobrze. Zahamuję. O, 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 o! Mayday, mayday! Dobra. Widzieliście to? Udało nam się. Udało nam się. Wygraliśmy. Ale nie mamy ludzika niestety. Ludzik stracony. Dobra. Ja już tą rakietę zostawiam sam. Niech ona sobie leci sama w kosmos. No, bye bye. A my kończymy ten odcinek.